Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Jedzcie, jedzcie. Mmm. O nie, ona się odwraca. Możesz jeść, kiedy ona nie patrzy, ale nie ruszaj się, kiedy ona patrzy. O rety, to jest stresujące. Nie sądzę, żebym mogła przetrwać tą rundę z takim dobrym tortem przede mną. Okej, możecie jeść. Mniam, mniam, mniam! Takie pyszne! Kocham tą grę. Więcej! O nie! Ale ona się obróciła! Niespodzianka! Mam was! Przed wami wyzwanie geometrycznych potraw. Hej, dobra! Patrzcie na te kartki. Obydwoje nie możecie używać rąk? O rety! Tutaj! Ciekawe, co jest w środku. Proszę bardzo. Wow! Trójkątne oko? A dla Kate? Kwadratowe oczy. Ekstra! Zajadajcie! Ha! Smacznego! Jakiś pomysł? Denny podnosi oko i wciąga je w całości? Ale jak? Co? Ha! Denny! Wszystko w porządku? Uff, to dobrze. W każdym razie wracajmy do kwadratów. Złap mnie, jeśli potrafisz. Udało się, Kate. Jesteś naprawdę utalentowana. I najedzona. Jeszcze jedna? Co jest w środku? Pączek z oczami? To jest niesamowite. Zjedzmy go. Ojej, kto dostanie ten smakołyk? Moje! Nie, moje! To się nazywa prawdziwy pojedynek. Uff! Wygląda na to, że Kate wygrała, ale jakim kosztem? Hej, pączkowa głowa, co tam widzisz? Ups! Pizzowa impreza! Bierzmy się za te pyszności. O rety, rety! Patrzcie na te wszystkie dodatki! Aż mi ślinka cieknie. Am, niam, niam, ar! Am, niam, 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 niam. Ami, nie ami. Niam, am. Okej, to było coś. I nie, nie możesz zjeść żadnej pizzy, Kate. Przykro mi. O nie, co ten chłopak planuje?
Wyciska! Cebula i to wszędzie! Ojejku! Ona jest tak pochłonięta swoją pizzą, że nawet tego nie zauważa. Kate jest w świecie okropności. Zaczyna się. Uuu, fuj! Ten zapach! Panienko, musimy powstrzymać ten smród. Pójdzie pani z nami. O rety, najgorszy dzień ever. Denny! Pa, pa! Co tam jest? Uuu, potrawy z trójkątów i sześcianów. Ekstra! Zobaczmy, co dostaniemy. Tak, tak! Zacznijmy od nuggetsów. Doskonale! Pachną przepysznie, prawda? Smacznego, słodka Katie. Denny, teraz ty. Co? Nie możesz ich wyciągnąć? Wygląda na to, że Kate nie ma z tym problemu. Może wyciągnąć wszystkie trójkątne potrawy. A Den? Jedzenie Deniego jest o wiele za duże, żeby je wyciągnąć. Kurczę, to jest trudne. Co on zrobi? Potrzebny nam plan B. Myśl, kolego, myśl. Nie możemy pozwolić, żeby tylko Kate dobrze się bawiła. Tak. Wyciągnijmy te maleństwa na zewnątrz. No dalej! Brrr. Ale nie próbujcie tego w domu. Tymczasem Kate pracuje z drugiej strony. Ha! Ten biedny chłopak nie ma dzisiaj szczęścia, co? Haha! Zobaczcie, jak wygląda jego twarz, kiedy uświadamia sobie, że jego jedzenie zniknęło. Ale wtopa. A tak przy okazji, Kate, to był świetny pomysł. Biedaczek. Patrzcie, kwadratowa twarz. <laughs> Powinniśmy go stamtąd wyciągnąć, czy coś? Co my tu mamy? Mnóstwo smaków. Patrzcie! Denny ma trójkąt. Kate ma kwadrat. Idealnie. Namalujmy coś. To nie powinno być trudne. Ładny żółty. Świetna robota. I... Wow! W magiczny sposób pojawiają się słodycze. Wy już na pewno znacie swoje kształty, co? Wspaniale! Wygląda super. Będziesz to jeść? Świetna robota, Kate. Pychota! Denny, tobie też się udało. Zajadaj. Smacznego! Co dalej? Gwiazda i koło. Nie ma problemu. Jakiś pomysł.
Co do? Denny zamienia gwiazdę na parasolkę. O nie! Kate przegrała! Co teraz zrobimy? Nie martw się. Tutaj. Nie samo... O nie! Czas na czekoladowy deszcz. A masz, Den. Nie możemy o tobie zapomnieć. Nieźle, Kate. <laughs> Mega M&M'sy. Ale super. Jest też jeden dla Deniego. Ekstra! Zjedzmy je. Czekajcie, coś jest w środku. Bam! Ha? Jeszcze więcej słodyczy? To jest jak czekoladowy kokos. Ha? Kate ma pomysł. Wypełnia kielich tęczowymi cukierkami. Jakie to niesamowite. Denny, ty też spróbuj. Bam! Co to ma być? Kapusta? Myślę, że Kate wygrywa tą rundę. Złota folia? Jestem gotowa na trochę sztuki. Wow! To wygląda jak gigantyczna czekoladka. I tak się składa, że to ulubiona czekoladka Kate. Czy oni się wymienią? O rety! Tak! I to tylko kwestia czasu, zanim ta kapusta wybuchnie. To będzie interesujące. Poczekajcie i zobaczcie, co się stanie. Parasolka! Gotowa! Kate szybko się zorientowała. Hej, kolego! Boom! Ha! Nieźle, Kate! Jesteś za mądra dla tego faceta, co? Smacznego! Ach, tyle pyszności. Hejka! Oto wasze kształty. Trójkąt dla Kate i walec dla Dena. Tak! Widzieliście kiedyś trójkątne chipsy? Ja też nie. Wow! To wygląda zbyt dobrze, żeby było prawdziwe. Den! Oto twoja uczta, wielkoludzie. Wszystkie chipsy, o jakich Denny mógł pomarzyć. Niesamowite! Patrz na to, Kate! Wasz czas startuje teraz. Skończcie, zanim skończy się czas. O kurcze! Muszą się pospieszyć. Biednej Kate zajmie wieki zjedzenie tej wielkiej rzeczy. Nie ma problemu, ona ma plan. Zakłada jakiś przyrząd. Ten mega chips nie ma szans z jej mega ustami. Niezły pomysł, panienko. Hi, hi, hi. Prawie zjedzone. A mniam, mniam!
Denny, lepiej się postaraj. Nałóżmy trochę sosu. To będzie ekstra. Ups! Trochę za dużo. Nie ma sprawy. Nadal są pyszne. Pik, pik, pik. Czas ucieka. A Kate już prawie skończyła. Myśl. A, okej. Koniec, koniec, koniec. Gdzie jest nagroda? Ha? Hej, Kate, masz tu coś do zrobienia. Chipsy są ułożone w kształt trójkąta, co oznacza, że to do ciebie należy ich zjedzenie. A czas już się skończył. Uuu. Ale bałagan. Tym razem ci się udało, Denden. Ugh. Sprawdźcie swoje tace. Czekoladowe M&M'sy są malusieńkie. W środku jest ich co najwyżej 5. To jej ulubione słodycze. Wow, tylko jeden? Czy to jakiś żart? Przegrałabym zakład przez brakujące 4 M&M'sy. Smacznego! Czy tak by to wyglądało w pięciogwiazdkowej restauracji? Mega dobre! Delektuj się nim, dopóki go masz. Czy będziesz go jeść? Ostatni M&M's. Jesteś niepoważna, Ames. Dawaj, dziewczyno. No cóż, myślę, że Val dostała lepszą opcję. Nie mówi nam to zbyt wiele. Amy, za tobą. Co? O rety! Okej, to jest niesamowite. Warto było poczekać te 10 sekund. Amy, musisz to otworzyć. Czekaj, co tam widzisz? Amy, zaczekaj! Nie idź sama! Idź ją uratować, Val! Nadchodzę! O rety! Patrzcie na to! W całości zrobiony z ciasta! Zwycięstwo! O, tutaj jesteś! Przykro mi, Ames. Znalezione, nie kradzione. Kto pierwszy, ten lepszy. Albo coś w tym stylu. Otwieraj, Amy. Arbuz, ekstra, idealna przekąska. I patrzcie na te małe arbuzowe cukierki. Czasem większe nie oznacza lepsze. Przekąska Val jest o wiele bardziej zabawna. Biedna Ames. Teraz Val. Oficjalny test smaku? Aaaa! Ciach! Okej, wszyscy dzisiaj dajmy trochę przestrzeni naszej Amy i... Ciach, ciach, ciach! Miejmy tylko nadzieję, że to siekanie zatrzyma się na nieżywych obiektach. <laughs> Po prostu zajadaj się swoim owockiem. Smacznego arbuza. Val? Val też zaczyna szybko jeść. Co im się stało?
Czekajcie na to. Balon balonowy. Nieźle. Jest ogromny. Pik. I właśnie dlatego, panie i panowie, nie bawimy się jedzeniem. Wal totalnie utknęła. Moi rodzice mieli rację. O, Amy. Przepraszam. Patrzcie na te chipsy. Amy otwiera swoje wielkie opakowanie, pozostawiając Wal z maleńką wersją. No cóż, są nadal smaczne. Mniam, mniam. Uuu, Wal wie, co zrobić. I siup. Tak po prostu wszystko zniknęło. Wow! Nieźle, panno Wal. Amy, teraz wszystko w twoich rękach. Okej, zobaczmy te gigantyczne chipsy. Ledwo je możesz stamtąd wydostać. Okej, o nie. Nie, nie fair. To miały być gigantyczne chipsy Amy. Ach, nie wierzę. Wal się świetnie bawi. Chyba żartujesz. Ach. Chyba nie mogą być mniejsze. Nie, teraz możesz jeść. Amy jest bardzo zła. Albo nie. Myślę, że po prostu zaakceptowała swój los. To było naprawdę takie dobre? Okej, o rety. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie! Nowe odcinki pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. I zostawcie nam komentarze. Uwielbiamy je czytać. Okej, pa!